Witam Państwa w ostatniej wspólnej półgodzinie naszego poranka, a Państwa moimi gośćmi są publicyści. Marek Wróbel, Fundacja Republikańska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jacek Liziniewicz, Gazeta Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Oraz Tomasz Kozłowski, Fakt. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na Twitterze dzisiaj króluje tematyka oczywiście granicy. Internauci przytaczają Twitter zagraniczne wpisy. W Hiszpanii trenduje hasło Viva Polonia i bardzo ciepłe słowa o polskich żołnierzach, o naszych żołnierzach. Czy państwo myślą, czy panowie myślą, że ta sytuacja, z którą mamy do czynienia, wpłynie na to, że wreszcie przestaną być obrażani, lżeni polscy żołnierze, policjanci, żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej? Czy ten trend zostanie odwrócony? Tomasz Kozłowski, Fakt.
To znaczy myślę, że nie możemy tak generalizować, oprócz kilku wyskoków niektórych liderów opinii, czy też nieodpowiedzialnych posłów opozycji, to raczej...
Aktorów, celebrytów, reżyserów, ja mogę wymienić cały tłum ten osób. To nie jest kilka wypowiedzi, panie redaktorze.
Oczywiście, ale to jest Tak, ale pani redaktor, to jest jednak malutki odsetek ludzi. Myślę, że jednak zdecydowana większość społeczeństwa popiera służby, popiera wojsko i pograniczników, które pracują na granicy i bronią jej przed nielegalnym jej przekraczaniem, więc ja bym tu jednak nie generalizował. Natomiast te słowa wsparcia dla Polski, dla polskich służb są bardzo budujące. Dzisiaj widziałem, że między innymi mieszkańcy przygranicznego Görlitz, Niemcy, wyszli z takim dużym transparentem na środek miasteczka i dziękują polskiemu wojsku za to, że broni granicy, kończąc swój ten postulat słowem napisałem na czerwono tak trzymać. Więc oczywiście jest to budujące. Jest to budujące i mam nadzieję, że w którymś momencie otrzymamy również taką wsparcie różnych instytucji międzynarodowych, w których Polska jest. Takie wsparcie już rozumiem, że się dzisiaj rząd nie chce o to zwrócić, bo przekonuje, że sam sobie poradzi, ale myślę, że takiego wsparcia na granicy nigdy za wiele, tym bardziej, że jeśli prawdą jest, że tych uchodźców, przepraszam, nielegalnych imigrantów na Białorusi jest kilkanaście tysięcy, czy też kilkadziesiąt, to sądzę, że jak nagle wszyscy by nie te 2000, a powiedzmy 20 ruszyło na polsko-białoruską granicę, to sądzę, że tak każde wsparcie by się wówczas przydało.
Jest, myślę, że kilkadziesiąt, znaczy na pewno kilkadziesiąt, bo tylko kilkunaście tysięcy jest na terenie Białorusi, jak mówił w Polskim Radiu 24 Stanisław Żaryn, rzecznik ministra koordynatora. Drugie tyle jest zapewne na terenie Rosji. Dziś rano na granicy był premier Mateusz Morawiecki, minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak. Czy ta sytuacja, która w tej chwili, dziękując żołnierzom, to gwoli informacji, czy ta sytuacja, która w tej chwili jest na granicy, ostudzi zapędy opozycji, jeżeli chodzi o podejście do obrony polskich granic, o bezpieczeństwo państwa? Jacek Liziniewicz.
No oczywiście tutaj zmiana nastawienia już jest widoczna. Znaczy, przypomnijmy, że
To prawda, wystarczy przeczytać gazety dzisiejsze, codzienne, co niektóre.
tak, tak to już jest z tą opozycją, że ona nie ma problemu, żeby zmieniać narrację o 180 stopni w przeciągu tak naprawdę godzin. No, jeszcze w sierpniu wszyscy nas przekonywali, że trzeba przyjmować, bo to jest tylko 30 osób, kobiety i dzieci z kotem. No i wtedy był lament o to, żeby przyjmować. Wrzesień minął z kolei pod znakiem wezwań i pytań o to, gdzie są dzieci z Michałowa. I też był nacisk na to, żeby przyjmować. No, październik minął nam z kolei ze strony opozycji na tym, żeby wyśmiewać ideę płotu. No a listopad mija na tym, że jest wojna, więc trzeba wzywać NATO. Więc to jest, więc ta narracja zmieniała się już co najmniej czterokrotnie. Od takiej, która wzywała polski rząd do tego, żeby za wszelką cenę przyjmował imigrantów i częstował ich grochówką, po to, żeby uszczelniał, aż po takie stanowisko, żeby uszczelniać granice maksymalnie i nie dopuścić imigrantów, czy też nie wpisywać się w ten scenariusz Łukaszenki. No, pocieszające jest to, że rząd mimo tych zmian robi jednak swoje, mimo że cały czas jest poddawany tak naprawdę różnej miękkiej presji, robi swoje. No jedyny tak naprawdę dzisiaj zarzut do rządu może być taki, że już pewnie ten mur taki nietymczasowy powinien już być budowany, ale pewnie też w kręgach rządowych czy też eksperckich była też taka nadzieja, że ta fala się tak mocno nie rozleje.
Dla tych, co Państwa, którzy tylko nas słuchają, a nie widzą, Jacek Liziniewicz jest na tle przepięknego lasu. Prowadzi rozmowę, mając za sobą drobne drzewa. Mówię o tym, ponieważ wczoraj pan na Twitterze napisał na temat właśnie drzew, które wycinają imigranci, żeby forsować ogrodzenie. Jest to sytuacja bardzo poważna, dlatego że w tej chwili imigranci mają nożyce, siekiery, atakują również kamieniami i nie tylko Straż Graniczną. Czy ta sytuacja zmieni podejście? Ponawiam pytanie. Marek Wróbel, Fundacja Republikańska.
No, zależy czyje podejście, natomiast da się zauważyć, <clears throat> jakby to ująć, wydoroślenie debaty publicznej. To jeśli debatą publiczną oczywiście można nazwać to, co się dzieje w mediach społecznościowych czy w jakichś programach publicystycznych. Widać, że duża część tych, którzy dotychczas zajmowali się jakimiś wysyłaniem jakichś apeli czy wypuszczaniem jakichś emocjonalnych komunikatów, jakby sprowadziło się do, <clears throat> duża część sprowadziła się do jakiegoś realnego wymiaru. Mamy do czynienia, tak jak powiedziałem, mamy do czynienia z urealnieniem dyskursu, czyli krótko mówiąc, w tej chwili mamy znacznie więcej głosów o tym, co jest naprawdę, a nie co powinniśmy zrobić w wyobrażeniu jakichś infantylnych celebrytów czy polityków, którzy chcą na siłę dokopać rządowi.
Panie redaktorze, ale ja tu przerwę, bo pan mówi o infantylnych celebrytach czy politykach.
Tak.
Padały bardzo twarde słowa. Żołnierze polscy, polscy policjanci, ci, którzy pilnują naszych granic, byli określani mianem ludobójstwa, mordercy, mordercy w mundurach. Byli lżeni również przez polityków. Przecież i to trudno nazwać Władysława Frasyniuka infantylnym politykiem. To wszystko było według mnie rozpisane na rolę. Infantylizm nie ma z tym nic wspólnego. Czy pan tak uważa, czy nie, panie redaktorze? Marek Wróbel.
No ja oczywiście, że mamy do czynienia z jakąś tam, nie wiem, do czego pani redaktor zmierza, być może do tego, żeby opisać rolę, nie wiem, agentury wpływu czy czegoś takiego. Oczywiście, że ona istnieje. Natomiast ja twierdzę, że większość z z tych przekazów, które dostały się do sfery publicznej, wynika jednak z pewnej nieodpowiedzialności. Nazwałem ją łagodnie infantylizmem, z takiej bieżącej konieczności naparzanki w mediach. Ona, kiedy pojawia się prawdziwe zagrożenie lub kiedy w wyobrażeniu pojawia się wielka groźba, no to ten poziom infantylizmu, jednak będę się trzymał tego określenia, spada. To tak jak dziecko, które się kłóci i prowokuje, nagle widzi, nie wiem, groźnego psa, chowa się za spódnicę matki.
Odpuszcza.
Więc oczywiście, że mamy tu do czynienia też z jakąś, nie wiem czy skoordynowaną, no ale taką poważniejszą akcją, nie wiem, destabilizacyjno-deprecjonującą rząd i w ogóle mającą doprowadzić do rozchwiania sytuacji w Polsce. Natomiast no, byłbym daleki od tego, żeby twierdzić, że gdzieś za granicą zachodnią czy wschodnią siedzi jakiś złowrogi koordynator i tym wszystkim zarządza. To jednak jest emocjonalne i mało sterowne, co zresztą źle świadczy o dojrzałości naszej klasy politycznej, nie mówiąc już o celebrytach i tak dalej, no ale od nich, od aktorów czy jakichś tam artystów, ja nie wymagam jakiejś dojrzałości intelektualnej czy obywatelskiej, bo to byłoby oczekiwanie zbyt daleko idące. Natomiast jeśli idzie o klasę polityczną, no to ona no nie wykazała się w ostatnich miesiącach specjalną dojrzałością. Aczkolwiek ja bym nie upatrywał w tym jakiejś skoordynowanej akcji.
Przypominamy dzisiaj na antenie Polskiego Radia 24, że w 1918 roku 9 listopada pociąg dojeżdżał do przystanku Niepodległość. 11 listopada odzyskanie niepodległości. Dzisiaj części Polaków uniemożliwia się świętowanie tej niepodległości i pójście w Marszu Niepodległości w Warszawie. Czy on powinien się odbyć, ten marsz, mając na względzie i na uwadze to, że bojówki Antify już szykują się do przyjazdu z Niemiec, a co niektórzy prowokatorzy na Twitterze zapowiadają interwencję. Tomasz Kozłowski, Fakt.
Panie redaktor, nie znam tych informacji o Antifie, natomiast na pewno smutne jest i ubolewam nad tym, że Święto Niepodległości po raz kolejny niestety staje się Staje się centrum nawalanki politycznej, bo inaczej się tego nie da nazwać. Jeśli chodzi zaś o sam Marsz Niepodległości i o te wyroki sądowe i spory na pisma urzędnicze, no tutaj jakby z wyrokami sądów nie będę dyskutował. Jeśli sąd uznał, że warto uznać, że zasadna jest skarga prezydenta miasta Warszawy, no to nie będę z tym dyskutował. Nie znam uzasadnienia, znam tylko i wyłącznie sam wyrok, więc nie będę z tym dyskutował.
Właśnie, czy nie powinno się dyskutować z wyrokami sądu? Uważam inaczej, ale to jest inna <laughs> kwestia. Jeżeli chodzi o Marsz Niepodległości, Jacek Liziniewicz, czy słyszał pan o bojówkach Antify, czy pan nie słyszał, tak jak redaktor Kozłowski?
No tak, takie informacje się gdzieś tam pojawiają, na ile są one realne i na ile rzeczywiście no, ci zadymiarze się pojawią, no to zobaczymy. Wydaje się, że to też taki stały element tego marszu, to straszenie tymi, czy też no, te informacje pojawiające się o tych bojówkach. To też jest tak, że oczywiście tam w 2012 roku były takie historie, chociaż od tamtego czasu raczej to się nie zdarzyło. No zobaczymy, jak będzie w tym roku. No, to jest moim zdaniem kompletnie, ja tego sporu kompletnie nie rozumiem na żadnej, szczerze powiedziawszy, płaszczyźnie, szczególnie na tej płaszczyźnie politycznej. No, Rafał Trzaskowski, który jeszcze rok temu deklarował, że on chętnie by poszedł w Marszu Niepodległości, teraz po prostu robi z siebie pierwszego wielkiego przeciwnika Marszu Niepodległości. No, kompletnie głupie politycznie, bo przecież ludzie, którzy te 100 tysięcy osób, które przechodzą w tym marszu, doskonale wiedzą, że nie jest to marsz faszystów i mogą naocznie się przekonać, że po prostu Rafał Trzaskowski całe to telewizyjne badziewie po prostu oszukuje, tak? Znaczy większość ludzi, którzy przyjdzie na Marsz Niepodległości, zobaczy może flag, zobaczy dziesiątki tysięcy osób i zobaczy może małe dzieci, może ludzi na wózkach, może weteranów, może zobaczy motocyklistów i tak dalej, i tak dalej. On zobaczy generalnie przekrój społeczeństwa, w którym pewnie też przy odrobinie szczęścia może zobaczyć jakieś hasło jedno na 100 tysięcy które będzie uznane za prowokujące. Przy tym dosyć dużym absurdem jest to, że dowodem na to, że oto faszyzm idzie przez ulicę, jest hasło, które jest tam wznoszone. Rzeczywiście potwierdzam, tak jest, a na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści. No to jest o tyle zabawne, że jeżeli to jest faszyzm, to faszystowskimi powinno się nazywać też działaczy Solidarności, którzy też przecież krzyczeli. No to jeżeli jesteśmy konsekwentni, no to działaczy Solidarności również powinniśmy zapisać do faszystów. No ale to jest po prostu absurdalna dyskusja, która tak opozycji szkodzi i walka z tym Marszem Niepodległości opozycji ewidentnie też szkodzi. Ale co roku oni powtarzają, co roku sobie z manią po prostu strusia, znaczy tego wilka, co goni strusia, pędzi wiatra, po prostu zrzucają kamień na głowę. Znaczy ja tego kompletnie nie, naprawdę tego nie rozumiem i to jest jakiś po prostu bitwa z jakimś wydumanym przeciwnikiem, który po prostu trzeba by było zaakceptować, że sobie ludzie świętują, zrobili sobie niezależne święto, niezależne od polityków, powiedzmy, gdzie sobie świętują patriotyzm tak jak chcą i tak jak im się podoba i tyle.
Przypominam Państwu, że jesteśmy również na wizji. Nie tylko można nas posłuchać, ale można nas także oglądać. I teraz zapytam pana redaktora Wróbla o to, czy przypadkiem nie jest tak, że Rafał Trzaskowski, podobnie jak inni działacze opozycji, mówiąc negatywnie o Marszu Niepodległości, to jest takie wiązanie swojego elektoratu, takie zatrzymywanie, że tak, myślimy tak samo jak wy, nie pozwolimy na marsz faszystów. Czy to nie jest właśnie tego typu działanie, oczywiście ubrane w inne słowa? Marek Wróbel, Fundacja Republikańska.
<clears throat> Oczywiście, że to jest, jak pani redaktor elegancko określiła, wiązanie swojego elektoratu. No, wszelkie tego rodzaju zdecydowane i konfrontacyjne wypowiedzi, zresztą z każdej strony sporu politycznego, służą konsolidacji twardego elektoratu, ale przecież nie tylko. W wypowiedziach takich, a przede wszystkim w czynach, powiedziałbym, prowokacyjnych pana prezydenta Trzaskowskiego widzimy no, chęć podgrzania sporu.
I liczenie na to, że na marszu zdarzy się coś złego. Zresztą, no cóż, <clears throat> w centrum Warszawy mamy właśnie przebudowę Ronda Dmowskiego. Nie wiem, czy przypadkiem nie jest to już w tej chwili oficjalnie rondo praw kobiet, czy wolnej aborcji, czy czegoś takiego. Chyba jeszcze nie.
Ale już uprzątnięte, panie redaktorze, już służby miejskie uprzątnęły kostkę brukową.
Już A, to przepraszam, w każdym razie
Pisał o tym portal w polityce.pl, że jest tam kostka. To zostało w tej chwili uprzątnięte. Przynajmniej takie były informacje.
to całe szczęście. W każdym razie tutaj bez wątpienia takie konfrontacyjne podejście, zresztą decyzje sądów również, służą nie zablokowaniu marszu, bo przecież każdy średnio inteligentny szympans wie i widzi, że marsz się odbędzie i przejdzie, tak jak się odbył po tym zresztą w rekordowej frekwencji, kiedy pani prezydent Hanna Gronkiewicz-Waltz zakazała jego <clears throat> organizacji.
A naprzeciwko marszu stali przebrani w pasiaki działacze i dziennikarze Gazety Wyborczej z gwizdkami.
I on oczywiście tak, no to jest liczenie na to, że coś złego się zdarzy i że media, nie tylko polskie, ale przede wszystkim światowe, a za nimi polskie, no bo przecież mamy taki mechanizm jakby recyklingu newsów, to będą nagłaśniały na cały świat. Prawdę mówiąc, z Marszu Niepodległości no, niewiele mają pożytku media światowe, ponieważ jest to impreza przynajmniej od 2015 roku, kiedy skończyły się dziwnym trafem najróżniejsze prowokacje. Może dlatego, że policja dostała inne rozkazy pod nową władzą. Jest to impreza dosyć spokojna, jak na skalę i jak na oczekiwania strony lewicowej czy liberalnej, bo oczywiście strona lewicowa czy liberalna w Polsce, a szczególnie za granicą, liczy na to, że będzie tam palenie książek, że będzie rozbijanie żydowskich sklepów i tym podobne obrazki. Natomiast tak naprawdę niewiele się tam dzieje. No mieliśmy w zeszłym roku racę i podpalenie jednego mieszkania i to jest w zasadzie wszystko.
No niestety, było jeszcze również postrzelenie fotoreportera przez policję, więc pamiętajmy również i o tym.
Oczywiście no, ale to już nie jest, tego już nie można zrzucić na uczestników, a szczególnie już organizatorów marszu, więc tu po prostu wszyscy liczą na jakieś igrzyska. Mam nadzieję, że marsz będzie spokojny znów, że się odbędzie.
I ja się też wybieram.
Na antenie Polskiego Radia 24 godzinę temu wicemarszałek Sejmu profesor Ryszard Terlecki mówił, że ten marsz powinien się odbyć. Kończąc temat, a teraz już musimy się powoli żegnać, ale chciałam jeszcze panów zapytać, proszę o krótkie odpowiedzi, jak przewidujecie panowie, jak będzie przebiegało dzisiejsze nadzwyczajne posiedzenie Sejmu zwołane, być może dla niektórych będzie to zaskoczeniem, przy pełnej zgodzie zarówno Prezydium, jak i Konwentu Seniorów, nadzwyczajne posiedzenie Sejmu w związku z stanem, z sytuacją na granicy. Jak pan przewiduje, panie redaktorze Tomasz Kozłowski, Fakt, jaki będzie przebieg?
No, mam nadzieję, że będzie merytorycznie usłyszymy, co dzieje się na granicy, jaki plan ma rząd. Natomiast nie wykluczam, że część influencerów i happenerów, którzy niestety zasiadają w ławach sejmowych, wykorzysta tę okazję do różnego rodzaju akcji.
Spokojnie czy nie? Bardzo proszę tak nie odpowiedzieć, bo już naprawdę musimy kończyć. Jacek Liziniewicz.
Myślę, że...
Nie.
Przepraszam.
Jacek Liziniewicz.
Ja obstawiam, że będzie spokojnie i że happenerzy zostaną schowani, zamkną się, zatrzasną się przypadkiem w toalecie.
I Marek Wróbel.
Spokojniej niż poprzednio.
Bardzo dziękuję Państwa i moimi gośćmi byli Tomasz Kozłowski, Fakt, Jacek Liziniewicz, Gazeta Polska i
Dziękuję.
Dziękuję.
Marek Wróbel, Fundacja Republikańska. Bardzo panom dziękuję i Państwu za wysłuchanie naszej audycji i zapraszam na Szkiełko i Oko na temat niepodległości, bo pociąg zatrzymał się w 1918 roku na przystanku Niepodległość. Do usłyszenia.